Witajcie, moi kochani widzowie, w dzisiejszym odcinku z gry Age of History 2. Dzisiaj kontynuujemy naszą miniserię z Niemiec. O, tu już widzę, że agresywni Polacy się desantują na Szwedów. Ci Szwedzi biedni, wszyscy ich zaatakowali. Ale dobrze, kontynuujemy. Zauważyłem, że my mamy tylko 132 tysiące ekonomii. Francuzi czy Włosi mają więcej. Więc stwierdziłem, że te kraje typu Holandia, tutaj, Beneluxu mają bardzo dużo ekonomii, więc powinniśmy je najechać. Chociaż najpierw tu. Mamy już wojsko tu gotowe, więc super. Gdzie tu jeszcze trzeba dorekrutować? Tu mi się wyda. Czemu to? A, bo nie mam pieniędzy. Nie, o co chodzi? Już wszystkich, które wyrekrutowałem? Czy tak mało? Koszt? Chyba tak. No to tutaj rekrutujemy. O, tutaj już mogę. No tak, to musiało być to. Tu idzie połowa. Nie, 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 nie. Tu reszta. I myślę, że atakujemy. Ja to mam wybudowane wieże obserwacyjne? Tak. Aha, i tu nie ma żadnych wojsk. No to tym bardziej atakujemy. Tu. Chociaż na początku się bronimy, bo mamy twierdzę. O, już 4002. Ale chyba to wytrzymamy. O, pieniędzy nie mamy, to akurat może być problem. 9000 wojska? Ja się boję, jaki ja tu dałem poziom trudności, bo chyba przesadziłem. No i przełamali linię obrony. Ja muszę wziąć pożyczki aż. Weź pożyczkę. Duże te pożyczki, ale na razie wezmę tylko dwie, najwyżej resztę wezmę później. Tu wojsko, tu wojsko. Tu jak najwięcej muszę wojska wszędzie, bo będzie problem. Tu 4000. Tu, Więc jest tylko jedna opcja. Zaczynam uderzenie tu na Gdynię, żeby jakoś wyciągnąć tą wojnę na plus. Żeby nie było, że przegraliśmy. Aha, tu wygrywamy na północy.
Reszta niech biegnie tu. Aha, a w sumie wy idźcie tu do Chojnic, a wy zajmijcie ich miejsce. Tutaj trzeba dorekrutować. Skarbiec jest pusty, zacząłem tracić, kurczę. Już 14% mamy wygranej. Mi się wydaje, że im się skończyły Polakom totalnie pieniądze, że tak wygrywamy. Tutaj atak z dwóch stron. A myślę, że tutaj to jakąś kontrofensywę na Poznań zróbmy. O, tu nikogo nie było. To co się stało z tymi 9 tysiącami wojska? Ono wyparowało? Estończycy nam wojnę wypowiedzieli. No i na razie się tym nie będę przejmował, szczerze mówiąc. Co jest nam potrzebne do stworzenia Republiki Weimarskiej? Tutaj tereny śląskie. No to atakuję je. A te już mamy tutaj. Wszystkie tu potrzebne już mamy, więc jak zdobędziemy tu śląskie tereny, no to myślę, że już będziemy się starać o pokój. Tutaj na Gniezno ruszę, na Kalisz. A wy, Estończycy, to może chcecie pokój, bo nie sądzę, byście wygrali tą <laughs> wojnę takim małym krajem. O, tu po... Aha, okej. Jakby muszę wziąć pożyczkę, żeby postawić tu wojsko. Szwedzi chcą sojusz, jak oni mają dwie prowincje. No niestety muszę odrzucić, jakbyście byli silniejsi. Chętnie bym przyjął, bo przydaje się zawsze sojusznik czasem. I już tutaj trzeba zająć tylko Bytom. Dobrze. Jeszcze Łódź zajmiemy. Tu możemy ruszyć dalej. Zajmiemy o Białystok. Dobra. I po tej turze to ja już będę chciał pokój, szczerze mówiąc. Tutaj na początek wezmę te tereny, które na pewno... W sumie to weźmiemy bardziej takie tereny Wręcz <laughs> Cesarstwa Niemieckiego, chociaż nie. Tutaj taki korytarz życia. No, fajne tereny zabieraliśmy. Dobrze. Już mogę stworzyć Republikę Weimarską. Nie, bo jeszcze Kaliningrad, ale teraz to wyszły bardziej granice Cesarstwa <laughs> Niemieckiego niż zwykłych Niemiec. Stabilność to zaraz będziemy stabilizować. Tylko najpierw to ja muszę mój budżet poprawić. Wojna mi Białoruś wypowiedziała. No na pewno wygracie. I państwo, którego nie wiem, czy mogę na filmie wymówić nazwę, ale chyba mogę, więc to... Ale nie wiem, wolę nie. Jeszcze Włosi... O kurde, to może być problem. Nie no, Włosi, proszę, ja chcę pokój z wami. Ja nie chcę wojny, Włosi. Tutaj w Ulmie na wszelki wypadek te 1000 chociaż zrekrutuję, jak oni będą mieć przejście od jakichś z tych krajów. Zobacz, na razie nie mają przejścia. No bo oni są bardzo kolegami z Białorusinami. Dobra, zajmę Grodno i się popłaczą pewnie. Albo ja się popłaczę. Białorusi nie chcę. Wszystkim wysyłam rozmowy pokojowe, bo ja nie chcę z nimi walczyć ani trochę. A tutaj w Suwałkach to ja muszę armię rekrutować, bo Białorusini to są jakieś gigaczady totalne. I mnie zaraz tu zmiotą z powierzchni ziemi. A Białorusini się akurat na szczęście zgodzili na pokój. Czy Włosi już mają dostęp wojskowy od kogoś? Na szczęście nie, ale ja tu jeszcze więcej wojska dam na wszelki wypadek. Mi się wydaje, że z Włochami nie będzie pokoju, dopóki nie zawalczymy jakiejś bitwy. No to zrobię jakąś małą... O, ci niech popłyną tam do nich i podbijemy... Na Sardynię się desantu? Dobra, no to na Sardynię niech popłyną. Już pieniądze powoli zaczynam zarabiać. Ale ja w międzyczasie będę im cały czas przypominał, że chętnie pokój z nimi bym zawarł. I my widzowie, o, teraz zobaczmy to, ten desant. Mi się wydaje, że już po desancie to będą chcieli pokój. I dokładnie, ja chcę z nimi pokój, którym nawet im nic nie zabiorę.
Tak? Włosi się nie godzą. No to mają problem Włosi, bo ja się godzę. To może muszę im zająć tu więcej terenów. Aha. No i teraz się już powinni zgodzić, mam nadzieję. Bo przeszkadzają mi bardzo w moich planach. Ciągle się nie zgadzają. O, Francuzi jak kamień z serca wypowiadają im wojnę. No i super. No to ja chyba muszę tych Włochów po prostu z nimi... Daj dostęp. No. Zawsze pamiętajcie, że jak kraj was prosi o dostęp wojskowy, to odrzucajcie, bo to wam nie pogorszy relacje, za chwilę wam wyślę propozycję za pieniądze i akceptujecie i macie zawsze trochę pieniędzy. To takie ode mnie. No taki porada, bo zawsze tak robię. I to działa po prostu. Ile oni mają wojska? To ja teraz zacznę asymilację, wycofuję wojsko z tych terenów i zaczynam asymilację tu Bytomia i wszystkich innych. Już wszystko zasymilowałem? Tak. Co tu się dzieje? Łotwa atakuje Polaków biednych, dopiero co tutaj stracili. Ale chyba im sobie poradzą. No dziękuję. A teraz Włosi się zgodzicie na pokój, bo chyba już nie myślicie, że wygracie. No dokładnie. A ty chcesz, Afrykańczyku? Chcę. No i super. No teraz musimy się policzyć z Rosjanami i żeby im zabrać Kaliningrad. Czy oni mają z kimś wojnę? Nie mają, ale mieli z Amerykanami. No to pewnie im dało dużo strat, dlatego może nam się uda. Tylko to jest problem, że oni nie będą chcieć zawrzeć pokoju, no ale trudno, jakoś sobie musimy poradzić. Okej, i tu w Kłajpedzie jeszcze rekrutujemy. Tutaj w Kłajpedzie jest za mało, teraz już będzie dobrze. Ja myślę, że tę siłą uderzeniową od razu ich w tym Kaliningradzie zmiażdżymy po prostu. Teraz muszę się napić, widzowie, przepraszam. Wy też dużo pijcie, widzowie, pamiętajcie. Picie zawsze pomaga. No to wypowiadam im wojnę, oni i tak mnie bardzo nie lubią.
Tutaj nawet nie ma się co bronić, to trzeba od razu atakować, bo oni nie mają tu żadnych szans w ogóle. A czy oni by się zgodzili tak na pokój? Ja bym bardzo się cieszył. Nie zgodzą się na pokój. No to tam do niej odwiedzimy was, Rosjanie, chętnie. Na Sankt Petersburg to tu obok się desantuje. Chociaż jeszcze przed samym desantem to ja chętnie przypomnę, że ja wcale nie chcę ich niszczyć, tylko Kaliningrad i koledzy. Nie zgodzili się. No to muszę was trochę tu podniszczyć. No, oni chyba nie mają pieniędzy w ogóle. No, z Sankt Petersburga szło 30 żołnierzy, no to po prostu to mówi same za siebie. W jak opłakanym stanie jest ich budżet. A teraz się zgodzicie na Kaliningrad? Czy chcecie... O Boże, 6000 wojska. Oni jednak są nie do pokonania. Tylko oni mi zaraz mogą okrążyć te wojska, czego bym nie chciał, więc tutaj się w stronę Wielkiego Nowogrodu. Oni jeszcze mają od Łotyszy dostęp wojskowy. Nie, no i mnie rozbili totalnie. Ale może chociaż się zgodzą na Kaliningrad. Rosjanie w tej grze w ogóle nie chcą się zgadzać na pokoje. No i mi wszystko zabiorą. Dobra, to już mi zabierzcie, ja. Aha, no to prawdziwy scenariusz od bieda Rusinów mają dostęp. Ale pieniędzy chociaż dużo nazbiera. Tutaj trzeba armię rekrutować szybko. Już będzie popień. Brak punktów ruchów, no nie. Ale oni są dobrzy i na szczęście się nie ruszyli. Tutaj w Kłajpedzie jeszcze wojska, tu w Ełku też. Muszę odbić za wszelką cenę Suwałki. Last Battle of Suwałki. Teraz już odbijemy bez problemu Suwałki. I może się zgodzą na jakiś pokój. Dokładnie. Bo w tej wojnie już łącznie zginęło 42 tysiące osób. No to dużo. Ale oni się nigdy nie zgodzą. Może ktoś mi wypowiedział wojnę? Nie my sami przeciwko nim, niestety. To ja widzę... A nie, nieważne. No dobra, no to ja zbieram armię.
Od tych głupich Białorusinów mają dostęp i do mnie tu przychodzą. O, 2017 żołnierzy. Możecie napisać, co robiliście w 2017 roku. 10 tysięcy wojska. No po prostu super. Aha, super. I tu jeszcze desanty morskie. A może wy jednak byście chcieli pokój. W sumie nie, a wy byście sobie zabrali Suwałki. Ja to, a wy możecie sobie zabrać Suwałki. Ale nie dało się tak zrobić. Kłajpedę mi daj. Aha, i oczywiście plądrują Suwałki. Nie, no to jest nie do pomyślenia w ogóle. Jak można niszczyć Suwałki? Już tu rekrutuję zaraz więcej wojska. Przydałby mi się jakiś sojusz. Polacy, no bo Narwię was zniszczyłem, a teraz chcę sojusz. Chociaż podczas wojny to chyba się nie da sojuszu, ale zaproponuję. Tylko muszę znaleźć tą opcję. Nie, bo w stanie wojny. A da się handel? Oczywiście nie, żeby wypowiedzieli wojnę. Tylko da się handel, żeby sojusz za pieniądze. A stwórz koalicję przeciwko Rosjanom, ale to nie będzie takie oszustwo jak zawsze. Nie, to oni mają to. Tak, a ja to anuluję. Nie, nie. Że wiecie, widzowie, to nie będzie takie oszustwo, jak robią niektórzy. Nie, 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 nie wypowiedz. Że po prostu dają 100 złota za Afrykę. Ja dam wszystkie moje pieniądze i nie za, żeby po prostu wypowiedz wojnę, tylko stwórz koalicję przeciwko. Się zgodzili? Nie zgodzili się. Za 100 golda na wojnę by się za to zgodzili. Takie mądre są te boty w tej grze. W ogóle widzowie, słyszeliście, że wychodzi w tym miesiącu już Age of History 3. Chyba muszę zagrać z tej części więcej, póki jest dalej tą jedyną. Znaczy no już w sumie drugą, chociaż w jej pierwszą to chyba nikt nie grał praktycznie. No tutaj Rosjanie akurat pokazali swoją siłę. Ja myślałem, że oni będą słabi jak zawsze w tej grze. A tutaj mocni. Chociaż ile im wyniszczyłem już ekonomii? Sądzę, że dużo. No, chyba już 10 tysięcy.
Ale Polacy nie mają przez moje wojnę, ale musieli się na Białorusi zderzyć wojskami i tak mają wojnę. No to super, kamień z serca. Teraz to może nam się uda. Pomocy. Albo będzie jeszcze gorzej i zaraz będę musiał się bronić na całym froncie. To jest gorsza opcja. Dobrze. No nie wiem, widzowie, czy nam się uda ta wojna. Miała być dużo szybsza i lepsza. Ale Polacy sobie w ogóle nie radzą z Rosjanami za to. Co mnie martwi. Bo mieli sobie właśnie radzić. A tego niestety nie robią. Chociaż może teraz sobie już poradzą. No, chyba sobie radzą. Poprawili ze mną relacje. No, teraz już mają ze mną zaraz większe relacje. Tylko to jest głupie w tej grze, no bo rozumiem, że kraje nie chcą sojuszu podczas wojen zawierać, ale skoro walczą u boku przy wojnie przeciwko temu samemu kraju, no to chyba powinny chcieć już, no bo to jednak jest no już coś innego. Oboje walczą z tym samym wrogiem, a nie chcą sojuszu. To już jest takie głupie. Ale w tej grze jest bardzo dużo takich różnych głupich rzeczy. No i tu niby niszczymy. Z powrotem zajmuję Kaliningrad. Chyba przed następną wojną dobiorę sojusz z jakimś innym krajem silnym i razem z nim będę walczył. Chociaż sojusze w tej grze są tak popsute, że nie wiem, czy to chcę robić. Nie odbijam swoimi wszystkimi siłami Suwałki. Last Battle of Suwałki po raz. Już zginęło w tej wojnie 110 tysięcy osób. Myślę, że już powinni się zgodzić na to. Ale się nie zgodzą, bo to Rosjanie i nigdy się nie zgodzą na pokój. Niech ktoś ich zaatakuje. Chińczycy, proszę. A nie, oczywiście, jak ja z nimi <laughs> walczę. Zawsze walczą z Chińczykami. Jak ja walczę przeciwko nim, to kochają Chińczyków. No super. Białystoku, boję się Białystok zajmować, bo jeszcze wejdę w polskie wojsko. O, no i chyba takich musimy niszczyć, że oni się desantują.
Urugwaj mi wysłał propozycję, żeby stworzyć koalicję przeciwko Argentynie. No tak średnio bym tego chciał, bo ja tu aktualnie siedzę w Europie i mam większe problemy. O Boże, Litwa mi wypowiedziała wojnę, tylko nie to. Najgorzej. Spróbuję, żeby się poddali. Syria mi wypowiedziała wojnę, to już w ogóle odleciane. Tutaj jeszcze Rosjanie się wzięli, nie wiadomo skąd. Czy wiadomo, no przypłynęli, ale ja bym im radził się wycofać, bo ich znowu zniszczę. A tylko się nawzajem będziemy wyniszczać i nikt nie wygra tej wojny. O, Kaliningrad odbili. Ja się, widzowie, zastanawiam, czy... O, wzięli pokój. Rosjanie, wybierzecie pokój? I teraz się zgodzą, niech zgadnę. Tak? Nie. To chociaż tyle. Widzowie, co ja wiem, mam... Zastanawiam się, czy nie zrobić cięcia ogólnie. Żeby było ciekawie, no bo co nie chcecie oglądać jakichś ciągłych przepychań się z Rosjanami na mojej granicy tu. Tutaj ten biedny Białystok ciągle niszczą. Tutaj nowe oddziały w Gdyni, mów Słupsku. Tu, ale tu też zrekrutuję w Olsztynie, w Gdańsku. Już myślałam, że to Rosjanie. Proszę, niech ktoś im wypowie wojnę. Nikt im nie wypowiada wojny. Ja chętnie już bym z Syrią wziął pokój, no bo po co mi on? O, już. Litwini oddali im te tereny, no i może po 122 tysiącach strat się poddali. Jest! Rosjanie wzięli pokój. Dawno się tak nie cieszyłem w tej grze, widzowie. Wreszcie zmądrzeli, jednak oni umią myśleć, tylko trzeba im dać za dużo czasu. Zbieram wojska, no i zaraz tworzymy Republikę Weimarską, a potem Trzecią Rzeszę. Widzowie. Tu w Kaliningradzie zbiorę moje wszystkie wojska.
O, Polacy mnie lubią. Ja chętnie ich teraz będę miał jako sojuszników. Republikę Weimarską tworzymy. Tak. No i mamy, widzowie. Nie wiem, czy nie trzeba. Nie wiem, czy nie trzeba znowu podatków zmieniać. Nie, wszystko jest dobrze. Teraz mamy taki kolor podobny do wielu naszych sąsiadów, więc musimy szybko się... Albo w trzecią Rzeszę, ale to potrzebuję. Jakie to jest głupie. No Austrię to rozumiem, bo z jakiegoś okresu, ale po co nam Lotaryngia, skoro ją mieli dopiero po wojnie? Znaczy mieli Niemcy ją przed pierwszą wojną, ale przed drugą absolutnie. A do Cesarstwa Niemieckiego Lotaryngia jeszcze trochę polskich terenów. No ale mieliśmy tworzyć trzecią Rzeszę, więc no, będziemy atakować Austrię. W ogóle Serbia wyemigrowała tutaj do Chorwacji. Chociaż Francuzi są za silni, ja ich nie pokonam. Ale Austrię to chociaż pokonam. No niech moje 8000 wojska już się tu transportuje. Oczywiście nie, żebym twierdził, że tyle wystarczy. Tu trzeba teraz masową rekrutację w Zagłębiu Ruhry będę przeprowadzał. Tutaj mogę pełno wojska wręcz. To ogromne ilości. I od razu ono niech leci już na front. Historycznie Niemcy w 1938 roku dokonały Anschlussu Austrii. My dokonamy w 1031, ale o, jeszcze ci doszli, też ich podzielę. Tu. I atakujemy. Tu troszkę. I ostatni. Tu jeszcze połowa. No i tutaj już cała reszta. Chociaż Austriacy mnie bardzo lubią chyba, no ale trudno. Muszę was podbić na potrzeby filmu. Tak to bywa w dzisiejszych czasach. Wy tu. Wy tu, a wy tu. Myślę, że tutaj to w pierwszym uderzeniu zmiażdżymy już im całą armię. Na początku, jak oni się wypalili o mnie. No, tutaj nie będzie zbyt dużo. Znaczy, oni nie będą mieć tutaj zbyt dużo do gadania. Tutaj na razie stoimy przy Wiedniu, bo tam mamy za mało sił, żeby tu przeprowadzić atak. Tutaj niech ci się tu przenoszą. No i to już jest oblężenie Wiednia, wszystko podbijamy. Myślę, że już się uda. Tak, to już. Dobrze, i teraz ich zajmujemy.
No i już cała Austria dla nas. Wojska wycofuję do Würzburgu. Zaraz przeprowadzimy asymilację, tylko muszę zarobić pieniądze najpierw. Już pierwsze tereny się asymilują, a my dostaliśmy punkt. No to tu w ekonomię dam. Bo akurat przyznam, że ekonomię mam dosyć sensowną. O Jezus, biedni Polacy. Rosjanie ich zajmują całkowicie. Wy chcecie węgla. Ile? 1400, no ewentualnie, bo nic to mi nie zmienia. O, z Litwinami nam się skończył pokój. Jakbym nie był teraz trochę zadłużony, to pewnie bym im wypowiedział wojnę za to, że mi po prostu, no, tak przeszkodzili. Nagle zaatakowali mnie z zaskoczenia. Wszystkie tereny się już asymilują, mamy już Wielką Republikę Weimarską. Nie wiem, jak ja od Francuzów zdobędę te tereny. Oni mają drugie miejsce na świecie, a ja ósme. No, nie sądzę, żeby oni się zgodzili. Ja mam populację, no niby większą od nich. Ekonomię mam dużo mniejszą. No nie wiem, postaram się, chociaż wyślę im może, chociaż mam inny pomysł. Zaproponuj, stwórz Unię. A nie, najpierw poprawię z nimi relacje. Spróbuję z nimi bardzo poprawić po prostu relacje. I stworzyć z nimi Unię po prostu. A co wy chcecie Chorwaci? Ja odrzucam Francuzi. Czy wy byście chcieli sojusz? No to już sojusz, poprawa relacji. Zgadzają się. Jacy oni są silni. Oni tu tych Włochów tu jadą jak co? Aha! A ja im daję Węgrom dostać. O, Estonia i Dania.